Ej, zobacz, mansion!
Nie, Piter, stój!
Lecimy!
Nie, proszę, muszę go uratować.
A, o.
Piotrek, musisz bardziej uważać. Następnym razem mogę nie zdążyć.
No już będę uważał. Wiesz co, w końcu bym chciał mieć diamentową zbroję.
No pewnie, tylko musimy się wkopać niżej.
Dobra, to lecimy po diamenty!
Nie, nie tak!
A, proszę, pomocy! Nie, lawa, lawa.
Już, już pomagam! Jeju, Piter, to jest podstawowa zasada. Nie kop się pod siebie.
No wiem, ale no zapomniałem teraz. Ej, nie boimy się wejść do Netheru?
No co ty, to przecież nic strasznego. Ja cię obronię. Dobra, Piotrek, musimy tutaj znaleźć fortecę.
Forteca? <laughs> Mogłeś od razu mówić, tu jest tunel.
Co? Jaki tunel?
Do fortecy! A!
Nie, Piter!
Pomóż mi! On mnie zamknął!
Co? Co to jest za miejsce?
Jeśli widzowie nie zostawią suba w ciągu trzech sekund, twój koleżka zginie.
Co? Przecież ja miałem go chronić! Widzowie, proszę, musicie to zrobić.